Wszyscy wokół cieszą się.
Jest to podziękowanie przede wszystkim za pracę, za współpracę w roku poprzednim, tym razem w roku 2023, ale oczywiście zawsze już wybiegamy, w styczniu to już wybiegamy myślą do nowego roku i w zasadzie to głównie się koncentrujemy na tym roku, na nowym 2024 tym razem, no bo są to nowe wyzwania i trzeba po prostu starać się tym wyzwaniom sprostać. Oczywiście przeszłość jest ważna, trzeba powiedzmy z niej korzystać. To, co dobre, brać to, co jest dobre z przeszłości, naprawiać to, co było niedobrego, ale przede wszystkim trzeba rozwiązywać te nowe zadania, które systematycznie przed samorządami stają.
Przywarowały już pod oknami. Gdzieś by się szło.
Podstawowa rzecz, żebyśmy byli sobie wszyscy życzliwi i widzieli również wrażliwość drugiego człowieka i spokój. Jesteśmy w czasie trudnym i politycznym i myślę, że nam wszystkim, samorządowcom, potrzeba tej stabilności. Bo rok na pewno będzie trudny. Mamy wiele zadań do wykonania, ale jeżeli nie będzie tego klimatu, zrozumienia, to trudno będzie to wszystko pogodzić. Ja dzisiaj powiedziałem jasno, że zawsze ważne jest to, co nas łączyć powinno, a nie dzielić.